Witam wszystkich Państwa na Miłomłyńskim Święcie Plonów.
Szanowni Państwo, dożynki to jeden z najpiękniejszych dni w roku każdego rolnika. To radość i odpoczynek po ciężkiej pracy. Wielu ludziom trudno jest docenić pracę rolnika. Pamiętajmy, że planując swoje życie na wsi, wkraczamy na teren, który od zarania dziejów służył produkcji rolnej. A sielankowy obraz wsi, prócz pięknych krajobrazów i ciszy, to także pot, spratowane ręce i problemy ludzi żyjących z rolnictwa.
Znajdujemy się w Miłomłynie na Dożynkach, Miłomłyńskim Święcie Plonów, imprezie corocznej organizowanej z racji charakteru wiejskiego i rolniczego naszej gminy. W tym roku jest troszeczkę inaczej. Do tej pory sołectwa wystawiały swoje stoiska, a w tym roku włączyły się również organizacje pozarządowe, koła gospodyń wiejskich i stowarzyszenia, które przepiękne stanowiska i stoiska przygotowały. A koło gospodyń wiejskich przygotowało również wieniec, także nie tylko wieńce sołeckie, ale również wieńce organizacji pozarządowych. W ramach naszych dożynek, jak co roku, organizowane są konkurencje sportowe dla sołtysów, dla drużyn sołeckich o złote widły. Jest i rzut piłeczką, i konkurencje sprawnościowe. Mam nadzieję, że wytypujemy, czy wygra najlepszy, ale również można u nas na dożynkach wydoić krowę i napić się mleka. Można skorzystać z fotobudki, można skorzystać z animatorów, którzy zajmują się naszymi dziećmi. No i można skorzystać i spróbować przepyszne jedzenie przygotowane przez sołectwa i organizacje pozarządowe. Jedzenie, które nawiązuje tradycją do naszej polskiej, fajnej i smacznej tradycji dziedzictwa kulinarnego.
Raz jeszcze życzę Wam, rolnicy, mieszkańcy, goście, aby nigdy nie zabrakło na Waszych stołach tego najważniejszego. Chleba, symbolu dostatku, sytości i obfitości. Szanujmy go, szanujmy tych, dzięki którym go mamy. Wszystkim Państwu życzę udanego dnia. Bawmy się, bo to czas zasłużonej zabawy.